Z Afriko leży i nikomu nie wadzi. Ty ja go przytulem. Witam was wszystkich w kolejnym odcinku. Haha, przyjechał ten, który kąpał się za wiaderkiem i jeszcze go nie znalazł.
Cześć.
Zresztą widzieliście, że ja też tam byłem ostatnio i też go nie znalazłem, tego wiaderka. Jesteśmy dzisiaj na szczecińskiej Wenecji. Kiedyś z kajakiem tam wpłynę. To zobaczymy, co tam będzie. Tak więc, jeżeli jesteś chętny lub chętna do tego, by zobaczyć, co tej wnęce w Wenecji Szczecińskiej będzie się znajdowało pod wodą, tam na dole jest guziczek zasubskrybuj z dzwoneczkiem, a wszystkiego się dowiesz. Natomiast dzisiaj jesteśmy tu, w tej Wenecji, w tamtym miejscu, tam. Z Patrykiem już łowiliśmy, a ja dostałem cynk, że tu w tym miejscu karabiny wychodzą z wody. Dzisiaj co prawda jest sobota, nie poniedziałek,
Poczekaj.
więc zobaczymy, co to wyjdzie. Jedyną rzeczą, o którą się boję, to są te larseny. Jak mnie się zaczep tutaj złapie,
To WOP ci nie pomoże.
to będę nurkował. A tego nie chcecie. Znaczy, wy chcecie, ja nie chcę. <laughs> Dobra. Cieplutko jest. Do pierwszych fantów. Dzisiaj wracamy do korzeni i łowimy z klatki piersiowej. Ale pierw połowimy sobie tutaj z brzegu. Sprawdźmy. O kurde, głęboko.
No, jest, jest.
<laughs> Graj dalej.
O mordę.
To będzie Titanic, mówię ci.
No, jak nic. O rany.
O, widać, jak to podnosisz i się opuszcza z dala od larsenów.
Podnosi. A, łatwo powiedzieć.
Tutaj.
Ojej. O, co to jest?
Co to jest?
O, ale złapało.
<laughs> Ty?
A, to jest jeszcze kawał.
Ja tego do auta nie zmieszczę. <laughs>
Też nie. Ojej.
Co ty daj?
Ale to jak to szło?
Patrzcie na to.
O rany.
I to Maktom.
Kawał jest żelastwa.
Z F300 Power, nie?
Tak.
To to samo co Gold w sumie. Ja mam coś mniejszego, ale dalej <laughs> kilka rzeczy.
No.
No. O. Co tutaj jest?
Kolejna.
Kolejny takiego
A nie, teraz już.
pogrzebacz tu jest. Ta.
Pogrzebacz. A ty. Żeby tylko nie wpaść do wody. Ale mam tu soczyste przyssanie. Jakby to nie zabrzmiało.
Ojojoj.
Co jest? Co jest? <laughs>
Chyba do smoły coś takiego, nie? To było papy gdzieś tam smoły mieli.
Nie wiem. Grochóweczka.
Przeterminowane.
Ach. Nie. Gwóźdź. Ale to? Co to jest? Jak ktoś wie, co to jest, niech powie, bo ja nie mam pojęcia. Jakaś łopata. Dobra, coś ciągnę. Nie wiem co, nie da się tego zobaczyć. <laughs> Ale coś gdzieś ciągnę. Niedużego, ale... O kurde, tu coś jest jeszcze. Nie, kamień. Dobra, sprawdźmy. O, na żywo lecimy. Raz i dwa i osiem i coś. Taki zlepek. O, i jeszcze miałem taką gumę. Guma spadła. Załóż gumę na instrument, panie. Tutaj są widzowie. Mówią, że tu gdzieś elektryczna hulajnoga jest. Co prawda nie znaleźliśmy jej, jest bardzo głęboko. Ja wróciłem w to swoje miejsce, Patryk poszedł tam dalej. Tu jakaś wielka rzecz mi się łapała, ale coś na magnesie i tak, i tak zostało. Nie wiem co to. <gasps> Kilof!
Nice.
Kilof! No way! Jak w Minecrafcie. <laughs> Kurde, nie wiem ile jest stopni. Naście. Jest tak ciepło. A ja znowu coś ciągnę z tego samego miejsca. O, parę kilo waży. Co to jest? Co tym razem się tu przyczepiło? Jakiś wałek, rurka i coś. Cały czas z tego jednego miejsca. O! O!
Nożyk? Nie. No tak z 10 kilo. To na pewno.
No, aż dwa. O kurczę.
Co to jest? <laughs> Jak ja mam to do auta zanieść?
Nie wiem. Chciałeś flex? Niestety ja nie mam.
Właśnie po to miał być flex, nie?
No grubo. To jest pełne. Nie, puste, rura.
Nie, rura.
No ale... Zobaczcie, Łukasz już jest na grubo. Trafił naprawdę też na dobre miejsce.
Rzucamy dalej.
Ja dalej.
Scenografia taka sama. Słoneczko, to samo miejsce Wenecja. <laughs> Ale rzecz inna. Tu jest kurde. O. O kurde. O. Się do Larsena przyczepiło. Co to jest? To nie ten potwór, ale już coś bliżej. <laughs> Raz i dwa. No, parę kilo to waży. Słuchajcie, co rzut wyciągam takie krążki. Jeden wyczyściliśmy. Jakieś pozostałości po monecie tam są.
Okej, nie może.
Ale kurde, co to jest dalej? Nie wiemy. To ma taką grubą panierę, to są monety. Już wyszło ich kilka tutaj. O. Patrzcie, jaka panierka. Ta, tu jest jakiś wzór. Kurde, tego na kamerze nie będzie widać. Jakby cegła? Mur? Z drugiej strony nie do odczytania. Nie wiadomo, co to jest, chowam do kieszeni, później zerknę. No, coś większego mam. Co to jest? Nie wiem. Jesteśmy w miejscu, gdzie dziwne rzeczy wychodzą.
Nie no, ja na szmatach programu nie stworzę, nie?
Znowu jakąś sztabkę wyłowiłem. Jakąś sztabkę wyłowiłem.
Słyszysz to? Kątownik, no. Jakiś taki.
Soczysta. Zmieniliśmy troszeczkę miejscóweczkę. Jesteśmy teraz w takim oto pięknym miejscu. Przed chwilą zostało to wyłowione. I znowu coś na magnesie jest. Nie będę wam wszystkiego pokazywał, bo byłoby to zbyt nudne. A tak przynajmniej i wy, i ja mamy niespodziankę. O, coś kliknęło. O, i proszę. Co to może być? Znowu to, patrzcie, znowu to w kształcie monetki. Ja to czyszczę i to jest całe srebrne. Gdzieś tam jakieś wzory się pokazują. Wyszło już tego chyba z 10 sztuk. Wkładam do kieszonki, później będę zerkał. To jakoś taka fikumi...
Ale decha była.
Ale decha, no właśnie miałem to powiedzieć. Jakieś fiku-miku rzeczy. Parę gwoździ, pierdółek. I taki płaskowniczek. Teraz ponagrywamy ciebie. Co tam masz?
Teraz. No właśnie nie wiem, bo tutaj się ślizga mi na tym, w tym miejscu.
I sru Olarsen. Pa, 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 pa. Chłopie, uważaj, bo będziesz nurkować, tak jak ja. <laughs>
Nie w tej wodzie.
O panie. Ciągnę coś długiego.
Uwaga. Końca. Łukasz jest na tym.
Uwaga, uwaga. Bo to będzie dobre. Coś długiego i wielkiego. Nie to, co myślisz.
Oby nie.
<laughs> O ty.
Łańcuch.
Łańcuch!
Surprise, motherfucker.
O kurde, jeszcze z tym, z hakiem.
Jeszcze z hakiem.
Ja! Jaki... <laughs> Panie! Co mi panie da? Odczepimy. Patrz, znowu ta monetka śmieszna. Później przeczyścimy. Tu są jakieś pierdoły, ale... No, to jest... To już jest sztos.
Podjechać samochodem.
Ja dzisiaj jestem kapitan Hak. Jak nie wiem co. Dobra, godzina się zbliża fajrantu. Ostatnie coś. O, jaki pakiet. Wszystko i nic. <laughs> Bukiet magnesiarza.
2 hours later.
Tu gdzieś jakiś potwór siedzi. Patryk mówił, że nie może go wyciągnąć. Wracając do auta spotkałem gościa. O, właśnie gdzieś tam.
Tak, poszedł na dno.
No i przyszedł gościu.
Dzień dobry.
Jest i Uki.
Siemano. Witam was serdecznie.
Wpadł na spacerek.
7 minut od mojego domu, dwóch drabów mi tutaj na Wenecji mojej szczecińskiej grasuje.
No.
Co w wodzie to nasz?
Przyszedł na te piękne tutaj okoliczności na bajerkę. Tak więc jeszcze chwilę tu posiedzimy. Zbieramy się, zbieramy się, ale pozdrawiamy panią, w sumie Monikę. Na ty przeszliśmy, nie?
Tak.
Pozdrawiamy Monikę serdecznie. Tam, o tam. Co wyszło? Takie podsumowanie. Naprawdę, gwoździ, tyle tego, sama drobnica. Ten łańcuch z hakiem był po prostu kotem. Jedna rurka. Patryk też się rozkręcił i też tam zebrał wiadro. W sumie razem myślę, że około 150 kg będziemy mieć. Ale pięknie to wygląda. No i jeszcze to muszę zanieść do auta. Te rzeczy zostały po jakimś poprzednim magnesiarzu. U nas zostały te. Niestety tego nie zabieramy. Zostawiamy to w formie giveawaya dla kogoś. Jeżeli ktoś ma szlifierkę kątową, poprzecina. Myślę, że około 10 do 15 kg waży. To samo z tą łopatą. To dryndolowi muszę tylko zanieść. I tyle. My się zbieramy, bo jesteśmy z czasem w Żydzi. No. A jutro idziemy na kolejne wykopki. Czy na kolejne? Jutro idziemy na wykopki. Też kończy odcinek u siebie.
Więc zbieramy się do domu i jutrzejszy dzień w taki sposób.
Buzi!
<laughs> Więc jutro
Padajcie do Patryka. Kierunek?
pasja.
Kierunek Pasja. Link w opisie. A Wam życzę wszystkiego dobrego w nadchodzącym tygodniu. Pozdrówcie matki, żony i kochanki. Trzymajcie się ciepło. Cześć!